Witam, Paweł Gwardys. Dzisiaj będę mówił o przymrozkach, które nas czekają. Będę mówił o tym, co było w ostatnim tygodniu, ale również o tym, co nas czeka w następnym tygodniu. Tydzień temu e, mieliśmy e, dosyć groźny okres, e, jeśli chodzi o sady jabłoniowe i gruszowe, e, ponieważ e, z piątku na sobotę wystąpiła bardzo duża infekcja e, parcha jabłoni. E, również mieliśmy bardzo wysokie zagrożenie ze strony zarazy ogniowej, ale również i raka bakteryjnego, to głównie w sadach gruszowych. Tak jak mówiłem na, w poprzednim filmie, e, po tych wszystkich zagrożeniach i po tych wszystkich infekcjach zrobiłem e, zabieg AgroEcam Protect. Ten zabieg miał na celu zlikwidowanie wszystkich infekcji, które, do których mogło dojść. To były infekcje, tak jak już mówiłem, zarazą ogniową na gruszach, to były infekcje rakiem bakteryjnym, ale również to były infekcje bardzo silne parchem, głównie w jabłoniach. I ten jeden zabieg pomógł mi ograniczyć wszystkie zagrożenia, wszystkie choroby, z którymi mieliśmy do czynienia. W najbliższych dniach prognozowane są przymrozki z soboty na niedzielę i z niedzieli na poniedziałek. Te przymrozki mają występować praktycznie w całej Polsce i pokazujemy to na mapie. Tylko na Dolnym Śląsku te przymrozki mają być niewielkie, bo do minus jednego stopnia. Na większości terenu Polski będą w granicach minus do minus dwa i pół stopnia. Natomiast w, w, w części będą po, nawet powyżej minus dwa i pół stopnia. Myślę, że największe zagrożenie i spodziewane największe szkody mogą być na terenach, na których dojdzie do spadku temperatury powyżej minus dwóch stopni, ponieważ i kwiaty, i zawiązki są no, już bardzo wrażliwe, nawet zawiązki bardziej wrażliwe na przymrozki w wysokości minus dwóch stopni. Natomiast cóż możemy zrobić? No oczywiście zastosować wszystkie dostępne, dostępne metody ochrony przeciw przymrozkom. Ja Zrobię tylko zabieg krzemem, ponieważ no, krzem bardzo dobrze wspomaga rośliny właśnie przy stresie związanym z niską temperaturą. On uruchamia pewne enzymy roślinne, również tworzy na powierzchni warstwę zwiększającą odporność. Tam, gdzie spodziewane są przymrozki poniżej dwóch i pół stopnia, no myślę, że można zastosować krzem plus glikol propylenowy. O tym mówiłem już w jednym z poprzednich filmów. Jeśli chodzi o pozostałe zagrożenia, to po kwitnieniu mamy bardzo duże zagrożenie ze strony miodówki i mam dużo sygnałów od producentów grusz, że tej miodówki zaczęło się pojawiać coraz więcej i jest to w tej chwili jedno z bardziej groźnych zagrożeń, jeśli chodzi o grusze. Ja jestem już po dwóch zabiegach krzemem w takich większych ilościach, czyli około pięciu kilogramów na hektar i e, robiąc lustrację, e, w zasadzie nie widzę e, w tej chwili e, miodówki. W sobotę e, pogoda prawdopodobnie e, po, pozwoli na to, żeby zastosować krzem w dużej dawce, bo będzie to dawka około pięciu kilogramów na hektar i ten krzem po pierwsze ma mi pomóc w ograniczeniu miodówki, ponieważ stworzy warstewkę, która będzie odstraszała ją przed zasiedlaniem liści czy nowych przy-, przyrostów, ale również będzie miała za zadanie no, wspomagać rośliny, jeśli chodzi o niskie temperatury. Jeśli chodzi o choroby, dzisiejszy dosyć długi opad, długie zwilżenie liści na pewno doprowadzi do zwiększenia zagrożenia ze strony parcha, ale również raka bakteryjnego. Zagrożenie zarazą ogniową jest cały czas dosyć wysokie, także po przymrozkach zastosuję też taki zabieg, który stosowałem w tym tygodniu, zabieg, który będzie miał za zadanie Usunięcie, zlikwidowanie wszystkich infekcji, chorób, o których mówiłem przed chwilą, ale to dopiero po przymrozkach, bo będzie to zabieg przy pomocy AgroEca Protect. Jeśli chodzi o mm, parcha jabłoni, to oczywiście cały czas stosuję zabiegi zapobiegawcze e, przy pomocy ditationu. Czyli w zasadzie program ochrony przed parchem e, wygląda tak, że mam zabieg e, zapobiegawczy i zabieg e, interwencyjny, ponieważ e, mam pewne obawy, że sam zabieg zapobiegawczy nie wystarczy przy tak dużych infekcjach, do jakich dochodzi w tej chwili. E, Mój numer telefonu jak zwykle wyświetla się na dole. Zapraszam wszystkich, którzy będą mieli pytania o kontakt i do zobaczenia w następnym filmie.